Zarejestrowałem również małe spięcie podczas Marszu Miliona Serc, bo jak Państwo widzicie, na marszu byli też przeciwnicy pana Tuska, ale nawet mając do czynienia z taką prowokacją, uczestnicy zachowują się w sposób powściągliwy. Starają się przetłumaczyć. Pojawiają się e, policjanci, ale to raczej miało charakter e, dmuchania na zimne. A więc proszę Państwa, e, tak. Europa czy Azja? Zachód czy Wschód? Wybór należy do Państwa, ale wydaje mi się, że tak naprawdę każdy w swoim sercu będzie znał odpowiedź, bo my tak naprawdę mamy w sercu Europę i Zachód. I taka jest prawda. Tam są też błędy i wypaczenia, no ale to trzeba rozmawiać, przekonywać, tak. A nie odwracać się tyłkiem. No i co? Co? Zachwyc- zachwycać się mamy Mongolią, Koreą? Proszę Państwa, ja nie mam nic przeciwko tym krajom. No ale przecież to nie jest nasza kultura, nie nasza cywilizacja. No nie bądźmy śmieszni. Europa, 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 Zachód. To jest coś pięknego i to każdy z nas ma w sercu, w umysłach, chociaż e, może się nie przyznawać do tego, ale taka jest prawda. dziewięćdziesiąt procent in- inspiracji, jakie mamy. E, dziewięćdziesiąt procent ulubionych lektur, filmów, seriali, e, marek różnych, e, samochodów, no czegokolwiek, przeglądając nawet encyklopedię. Kultura zachodnia, cywilizacja zachodnia, Europa. To jest nasze miejsce, proszę Państwa. Koniec, kropka. Europa i Zachód.
Nazistowskie hasła! Kogo bronicie?
To ci dziurę zrobią! Głowę może uderzyć.
Weźcie mu!
Ile ci zapłaci?
Ochraniają! No. No, nie wolno, tak? Nie rusza! Posiłki wzywają.
Dwóch jest za mało, żeby zapilnować.